Witam ponownie. Ogólnie powiem wam tak, plan naszedł taki, że po prostu koszę dalej, koszę koło domu, pszenica plejada. No tego kotła to ja totalnie nie pogonię, to co się dzieje to jest masakra ogólnie, cała ósema zasypana. I kolejny zbiornik się szykuje, hektar 47 tu jest. Uhu. Zresztą to chyba widać, no nie trzeba jakoś tam szczególnie komentować, tak? Jednak te kłosy są. Kociołek. Dobra, wiecie co? Na chwilę zakończymy, bo muszę ojca poinformować, że trzeba burtę tam wziąć, zapiąć w przyczepie, bo dziś jest zamek odpięty. No i dobra, co miałem zrobić, to zrobiłem, poinformowałem, że trzeba rurkę, ogień Cumminsowi i lecimy z tematem dalej. A tu na razie jest ściernisko, a tam gdzie te kretowisko, trzeba minąć go headerem. Dobra, nie będę sobie LEDów żałował. To już i tak na szczęście ostatnie ten. Ale i tak nie wezmę wszystkiego, nie zmieszczę w zbiornik stąd, bo zahamuję żmijkę i będzie prrrr i później zero obrotów, tak? Już dwa razy się oszukałem, bo chciałem rypać do końca. Nie jest to dobre. Jeszcze powiedzmy zejdę i wyjdę i tyle w sumie, nie? Trzeba będzie przyczepy brać.
Coś mi ten czujnik też odpierdziela, bo to w sumie też i od żmijki będę musiał na niego zerknąć, a on jest na tym, na ślimaku, na przekładni kątowej zamontowany. Widocznie albo zabrudzony, albo gdzieś coś jest nadgięte i dlatego raz pokazuje, raz nie. No jeszcze nie powinno być ten. Wiosłuje. Jeszcze wiosłuje, jeszcze daje radę. To był naprawdę oporowy dzień, powiem wam. No i w sumie zostałoby mi tak, te poletko doświadczalne z KWS Donawa, pszeniczka do wykoszenia, ale to już sobie jutro pojadę. Hektar jęczmienia, półtora pszenżyta, owies, powiedzmy tak areałowo ile? No 80 ary, coś takiego. No i jęczmień. No i jęczmień 3,30 do wykoszenia. Ale jednak te późne sianie to trochę jest nie bardzo. On nie jest taki, jaki powinien być, powiem wam szczerze. Dobrze, że jest przyczepo. Dobra. Na przeładowczo będzie jednak. Ósemkę to w sumie to się rozepcha najwyżej. Dobra. Tam jeszcze można by było na ósemkę, tam nie wiem, z woreczek wziąć. Nie, wezmę sobie tak jeszcze, bo się nie oszukać. A już zmęczony w sumie też jestem. Cały dzień rypania. Bez klimy. Dobra.
Patrzę, czy się kręci, kręci się ślimak. Bo później trzeba plandeczkę rozkładać i wysypywać z dołu z wanny. Powiem wam, ta przyczepa dużo mnie ratuje. Jak jeszcze by przyszło mi ręcznie rzucać, a czy ręcznie, no żmijko wiadomo, nie? Ale ustawianie z żmijki, przestawianie, szuflowanie, łopatowanie, no to te żniwa by trwały drugie tyle. Co chodzi o ogarnięcie tematu ze zbożem. Jednak to jest przydatna maszyna. A ten jęczmień jeszcze naprzeciwko nas. To właśnie ten z vlogów, on jest 18 maja posiany. A jeszcze jest zielony, nie? Ale może gdzieś pod koniec sierpnia wyjdzie, taką mam nadzieję. No coś tam się zbierze, nie? Ja mówię, niech z tych 3 hektarów te nie wiem ile. Może. Niech da po 3 tony, to będzie dobrze <laughs> na hektarze. No raczej szału nie będzie, powiem wam szczerze. Te pole też jest zapuszczone, miejscami jest trawica. Nie udało się wszystkiego opanować. Jeszcze ta żółta, ta zaraza, ja nazywam tego, ten wirus, tak? Zapomniałem jego tam precyzyjnego określenia, ta żółtaczka, wirus żółtaczki, czy jakoś tak. Tutaj fajnie na tym rzepaku to wjechałem rotacyjno i te badyle pobiłem rotacyjno, a później ładnie wziąłem talerzówkę, no bronę talerzową, ściąłem to i bardzo ładnie wyszło. No tutaj mówię, dla bydła jest zasiane, to nawet może i lepiej, że się te badyle zwyczajnie nie trzymają. Będzie lepiej do koszenia czy do wypasania. No teraz wiadomo, najgorzej u mnie las i pszenica, znaczy zboża w okolicy, nie? To bąki akurat, bąków akurat nie brakowało pod tym względem i z krowami jest no przewalone tutaj w moim rejonie do wyprowadzania krów. Zaraz są ścięte do cna. Ciekawe jak tego byka teraz tną. O ile żyje ja jeszcze do tej pory, cholera jasna. Zobaczcie, i żeby wyszedł na jakieś budynki, i żeby ktoś go widział. Kurde, pola, nic, przepadł jak kamień w wodę. I jeszcze zaangażowanie służb, powiem wam. Polska, nic więcej, to jest Polska. Jakby z pierwszego dnia po zgłoszeniu na straż pożarną wziąć kilka jednostek osoby przynajmniej, które by nie były nawet ostro zajęte. Przeszedłby, znaczy obtoczyłby las, przeszedł się by i by go znalazł bez problemu, a tak to teraz po całej dupę.
Ojciec poszedł po tamtego. No i nie wiem, powiem wam szczerze, co z tym tematem. Naprawdę trochę mi to naprawdę, no nie na rękę, tak? Mam jakby nie było żal. Żal do straży przede wszystkim. 112? To za karę człowiek tam siedział. Nie wiem, no normalnie dzwoniłem i no policja przyjęła zgłoszenie, ale też no co oni mogą. Taka wyjebka totalna, nie? Żenujące to. I tyle. Żenada. Ucieknie. Może header zmieszczę na powrocie. No tutaj z tym wzgórkiem jest trochę problem, powiem wam, bo jakby ta ziemia była jednolita, jak dalej, tu jest taki placyk, powiedzmy, to się ciągnie tak właśnie, że ta pszenica jest słabsza. Muszę zrobić badanie gleby i chcę tutaj głęboszem zrobić, koniecznie. O, lis sobie zapierdziela. Lis, nie ciapek, lis. I właśnie to by było fenomenalnie naprawdę petarda, super luks by było, gdyby właśnie nie ten plac gleby jakiś taki dziwny, bo tutaj już słyszycie, co się dzieje. Bum, bum. Jest masa do przerobienia. O, dzięki Bogu. Kurczę, koniec prawie mamy. Jeszcze jutro się podjedzie te poletko doświadczalne i pszenicę mam ogarnięte. No wiecie, chodzi o to, żeby przed deszczem zabrać, żeby ta pszenica nie traciła na jakości, nie? Teraz jak to by określić, będę miał święty spokój pod tym względem.
Dobra, tam co? Tylko cyklop był z tyłu. Dobra. Powiem wam tak, nie mam powodu do narzekania totalnie. Jest super dobrze. Czy można byłoby zrobić lepiej? Zapewne jeszcze można by było lepiej to zrobić. Gdyby ten czas, wiadomo, stosunek pieniążków do różnych wynalazków, nawożenia, badania gleby odpowiedniego tutaj. No i trochę szczęścia, nie? No te szczęście też jednak się przydaje przy uprawach. Jest dobrze, nie ma co mówić, że jest źle, ale wszystko jest lekcją, jakby to określić, także nie będziemy spoczywać na laurach, bo to jest opryskiwacz samojezdny. Pomimo na moje gospodarstwo to jest nieracjonalny totalnie sprzęt, nie? Na te parę, powiedzmy, hektarów to jest totalnie nieracjonalna maszyna, ale zmieścił się. Tylko że ta maszyna, moi drodzy, umożliwi mi zwyczajnie szybką interwencję lub wykonanie po prostu dosyć, no, strzelanie się w punkt z jakimś tam zabiegiem. Nie będę czekał, nie będę jeździł parę dni. Dzisiaj jest możliwość wykonania zabiegu, jutro tego zabiegu nie ma jak wykonać, a on mi jednak pomoże. Wiadomo, że to jest jednak zabawka i wcale nie taka tania. I nie, że tania, bo Ukrainka. <laughs> Tylko jednak kosztowna maszyna. Fajnie, że nie jestem zadowolony bardzo, że udało mi się kupić coś takiego. Jest to sensowne. Francuz smaru nie żałował, było to użytkowane, nie stało w krzakach, jest to naprawdę bardzo ważne.
No i co? No i wsio. Dobra. To, bo to tam bujało, to nie będę jechał szybko, bo to jakieś dołki były. Dobra, rurę by jeszcze w międzyczasie otworzył. Ja już tak jak zauważyliście, jeździłem jedną stroną, nie jeździłem na jakieś okrętki. Z tego względu postanowiłem, że lepiej do pracy będzie mi. Jak mają jakieś klinki dziwne wychodzić, to później będę się pierniczył na tych klinkach. A słomę sobie zostawiam ten skrawek właśnie, bo z tamtego roku po prostu agrowłóknina zrobiła robotę. Ładnie się słoma przechowała i nie mam potrzeby jakoś dużo, dużo, dużo zostawiać. Znaczy prasować, nie? I zostawić słomę z właśnie pszenicy czy innych upraw zbożowych. A jak nie za daleko, to za blisko, ale może się wyrobię, dobra. Jak tak będzie, to powiem wam szczerze, będzie trzeba szukać przyczepy na drugi rok. Tandemy jakiejś fajnej. No. Pokażę wam z zewnątrz. To wszystko jak wygląda. Dobra, to się chyba zasypię. A zaraz, poczekajcie, jak to wysypię, dodam obrotu. Tam gdzieś coś mi łańcuch harcholi, będzie trzeba go wymienić. Na właśnie napędzie ślimaka. Dobra. Jeszcze ewentualnie jutro, bo muszę uczyścić kombajn naprawdę dokładnie na te nowe odmiany, bo nie chcę, żeby było jakoś powalone. Będzie trzeba trochę wjechać, nakosić i wsypać w jakiś worek. Te powiedzmy resztki takie. Dobra, wentylator to mnie chyba już nie będzie interesował w tym momencie.
<coughs> Teraz tylko na browara jechać. No i tak to właśnie besikiem wezmę sobie w łapę GoPro. Ewentualnie, nie wiem, jeszcze skoczę go wydmucham. Jak jestem na dole i tak zjazd do domu w tym momencie. Kurczę, widoczne te światła z tyłu są. No i tak, moi drodzy, kończymy ten oto vlog z koszenia. Dzięki za obecność. Pozdrawiam i zapraszam na jakieś kolejne odsłony materiałów. Trzymajcie się. Cześć.